Marcin, czyli głównodowodzący Akademii Gorila.
Siemanko.
Jesteśmy podczas jedenastego, jedenastego?
W tym miejscu chyba dziesiątego, ale nie dam sobie ręki za to odciąć. Nie? Także...
dziesiątego, jedenastego Academia Gorila Summer Camp. Powiedz krótko, jak Ci, bo jesteśmy już prawie na końcówce, z kim były seminaria, bo trochę tego
No i Jest, jest, jest ostatni dzień, mamy sto siedemdziesiąt osób, także już nie powiem, że rekord, bo raczej staramy się utrzymać te sto siedemdziesiąt osób.
obozu, bo też myślę troszkę inna.
Natomiast z dbałości o to, żeby na macie nie było zbyt dużego tłoku i o to, że jednak w Akademii Gorila trenujemy dwie formuły, czyli zarówno gi i no gi. Taką formułę, że rano trenujemy takie treningi techniczno-seminaryjne, mamy gi, no gi, jeden po drugim, natomiast wieczorem robimy dwugodzinny trening sparingowy. Także taka formuła pozwala troszeczkę tych ludzi jakoś rozrzedzić i wydaje mi się, że dzięki temu jesteśmy w stanie po prostu robić jakościowe treningi. I treningów było dziesięć, aż gi i no gi prowadził Daniel Wrześniewski, prowadził Andrzej Iwat, Jędrek Loska, Paweł Jaworski, Robert Henek, Paweł Wadas, ja,
Marcin Held.
Marcin Held, który też nas odwiedził w gościach. Kogoś jeszcze nie wymieniłem?
I to chyba wszystko.
I chyba wymieniłem wszystkich, tak. Także, e, także fajnie, bardzo, bardzo się cieszę, że z jednej strony jakby no, jest zachowana ta ziomalska atmosfera, są rodziny z dziećmi i w ogóle, no ale z drugiej strony bez wątpienia jest też czołówka Polski, jiu-jitsu, są goście z zagranicy, z Chorwacji, z Litwy, z Anglii. O, tam mamy Szweda jednego, także fajne międzynarodowe towarzystwo, a z drugiej strony wydaje mi się, że poziom bardzo wysoki zachowany, także, także jestem zadowolony, mam nadzieję, że uczestnicy mogą powiedzieć to samo.
Mhm. Pierwszy raz jest taka koncepcja, że właśnie poranne treningi są bez zadaniówek, bez sparingów.
Zazwyczaj oddajemy tutaj wolną rękę trenerom, ja tam robiłem jakieś minimalne zadaniówki, natomiast no, wydaje mi się, że intensywność jest na tyle duża, że, że raczej staramy się no, nie, nie przeładować po prostu ludzi, tym bardziej, że w międzyczasie odbywają się jeszcze treningi siatkówki, jeszcze rano jest joga, też o tym zapomniałem, także jakby intensywność jest dość wysoka. Poza tym mata jest cały czas otwarta, wiem, że tam nerdy siedzą i, i drillują również, również, również w trakcie, także, także tak, faktycznie na rano tych zadaniówek jakby tak dużo nie ma, no ale wydaje mi się, że też da radę robić jakościowe, mocne treningi mimo to.
Drillują. <laughs> Mhm. Kolejny camp Akademii Gorila. Czy będzie majówka, czy coś jeszcze po drodze macie?
Majówka na pewno, w zimę chcemy też zrobić i teraz też e, przymierzamy się do treningu, do obozu we Włoszech, żeby tam zrobić. Mamy bardzo fajny przelot tam z włoską sceną jiu-jitsu, także chcieliśmy coś e, może wymyślić razem. No i oczywiście jakby moje obozy tutaj w Rio i też będziemy robili z Pawłem e, obóz w Rio przygotowawczy do Mistrzostw Świata w Las Vegas, które notabene dzisiaj zostały ogłoszone, tak?
Mhm.
Także my też w związku z tym możemy się ogłosić, i że będzie to tam tydzień przed w Rio i prosto z Rio lecimy do, do Las Vegas na, na zawody, także, także taki jest plan póki co.
Mhm. A opowiedz coś jeszcze o tym obozie w Hiszpanii, bo to był taki łączony z ekipą z Irlandii, tak?
Mhm. Mhm.
Z...
Tak, no, zrobiliśmy sobie obóz taki, no, nie, niezbyt otwarty, czyli po prostu ja wziąłem naszą ekipę z Warszawy e, i Sebastiana Patyka, e, plus e, spotkaliśmy się tam z ekipą East Coast. East Coast to jest akademia dowodzona przez Dareka O'Connella, który moim osobistym zdaniem jest, no, za mało, za mało gada bullshitu, w związku z tym nie jest o nim głośno, ale moim zdaniem jest jednym z najbardziej utytułowanych i sensownych trenerów w Europie, dlatego zawsze chętnie gdzieś tam odwiedzam Darega. On też ma ekipę nie tylko irlandzką, ale ma ekipę z, w Europie, ma również jakieś swoje afiliacje. W związku z tym był w stanie pościągać naprawdę bardzo, bardzo sensownych gości. Także było na sumie około dwudziestu pięciu osób na macie i naprawdę no świetnie mi się robiło, każdemu chyba dlatego, że nie było tam rund odpoczynkowych, tam każdy był dobry, a przy okazji w związku z tym, że to są jacyś tam nasi znajomi, no to atmosfera była na tyle jakaś fajna, że tam nikt nikomu nie próbował niczego udowodnić i naprawdę szło zrobić cały tydzień mocnych, jakościowych treningów, bez żadnych kontuzji, bez żadnych spin, także naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wyszło i myślę, że będziemy kontynuować, bo Alicante jest naprawdę zajebistym miejscem.
Mhm.
Gym jest również bardzo uroczy, także, także fajnie to wyszło i wydaje mi się, że takie kempy są no, naprawdę rozwojowe, także, także trzeba to robić.
Mhm. A ten kemp we Włoszech ma być mniej więcej plus minus coś takiego jak to? Czy to raczej będzie bardziej wasz tylko, tylko Akademii Gorilla?
Mm. No na pewno, na pewno, na pewno, czy na pewno będzie otwarty, tak, natomiast na pewno zabieramy całą e, ekipę naszą, powiedzmy tą zawodniczą, e, żeby sobie tam potrenować. To też jest jakby taki obóz przed Mistrzostwami Europy, który też traktujemy bardzo poważnie. E, także jest to nasz taki główny cel, a wszystkie tak naprawdę zawody krajowe e, są takimi side questami, powiedzmy, no ale najwa-, najważniejsze będą Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata, także to są, na to, na to się gdzieś tam nastawiamy.
Mhm.
To w międzyczasie pojawiła się też A I G A w, w Turcji, co jest o tyle interesujące, że oprócz tego, że ma się, jest dużo kategorii wagowych, to w każdej kategorii jest tam odpowiednio za pierwsze, drugie, trzecie miejsce pięć, trzy i dwa tysiące dolarów. Także no jeżeli w kategorii, w kategorii, nie w absoluto można wygrać równowartość prawie dwudziestu tysięcy złotych, no to wydaje mi się, że warto, warto się tym zainteresować, bo dla, do moich chłopaków, gdzie średnia wieku jest dziewiętnaście czy dwadzieścia lat, no to jest game changer tak naprawdę taka, ta, takie, ta, takie zwycięstwo.
Mhm.
Przy czym nie wydaje mi się, żeby to było coś nieosiągalnego, także, także myślę, że śmiało możemy tam jechać i walczyć o najwyższe cele.
Mhm. A właśnie, w porównaniu do tego, jak rozmawialiśmy rok temu dokładnie, mhm. też na obozie, gdzie projekt takiej grupy mocno zawodniczej, że tak powiem, kiełkował, zaczynało się to. Jak możesz ocenić to, co się stało przez ostatni rok, no bo oczywiście tutaj na ustach pewnie będzie Paweł Jaworski, który po prostu ten ostatni rok to miał jakby kolejne levele, wybijał do góry, no ale też myślę, że jakby cała grupa na tym zyskała, no i też jakby ci zawodnicy cały czas biją się, czy w Europie, czy na poziomie Polski, jakby no cały czas, cały czas gdzieś jest to topka ścisła.
Mhm. No jasne, no jasne. No jest. Znaczy, no, no, o Pawle to chyba nie ma co dużo mówić, bo każdy wie, prawda, no i też no, nie ulega wątpliwości, że jest jakimś naszym takim no, liderem, koniem pociągowym, powiedzmy, naszej, naszej grupy. No ale też wydaje mi się, że mm, być może te wyniki nie byłyby Pawła tak imponujące, gdyby po prostu nie miał dobrego środowiska treningowego, czyli po prostu to, że na co dzień może ćwiczyć z chłopakami, którzy są go w stanie sensownie dociążyć, e, czyli no, po prostu są, są wymagającymi przeciwnikami, jakby wpływa no, korzystnie dla, dla wszystkich, i dla Pawła, i dla całej ekipy e, dookoła, także oprócz tego, że my się rozwijamy, to to, co gdzieś tam odczuwamy i co jest bardzo miłe, to jest to, że po prostu jesteśmy doceniani nie tylko na, w polskim środowisku, ale również gdzieś tam w Europie, także przyjeżdżają do nas ludzie w tym momencie już z całej Europy, żeby z nami trenować. Są ludzie, którzy przenoszą się do naszej akademii na czasowo albo na stałe, dołączają do grupy, bo po prostu dociera do nich to, co jakby no od początku był moim celem, czyli po prostu stworzenie gymu profesjonalnego, tak? I bardzo często to się zdarza nagminnie, jakby chyba każdy, kto jest dłużej w tym środowisku, wie, że tak jest, że po prostu w małych akademiach na, w całej Europie i na całym świecie po prostu pojawiają się talenty, bardzo dobrze, dobrzy zawodnicy, którzy są zadedykowani, chcą walczyć, chcą wygrywać, no a w pewnym momencie po prostu borykają się z tym problemem, że po prostu nie mają na co dzień sparring partnerów dobrych. Już nawet nie wspomnę o trenerach, ale y, chyba najważniejsi są sparring partnerzy. No i tacy ludzie po prostu zaczynają szukać sobie miejsca, gdzie mogliby znaleźć to środowisko takie, gdzie będziemy trenować dwa razy dziennie, sensownie trenować, e, gdzie trener się gdzieś tam zainteresuje, gdzie, będzie, gdzie będą pchani na zawody, e, gdzie będą szukane, nie wiem, jakieś inne możliwości rozwoju, zarobku i tak dalej, no ale wszystko dookoła jiu-jitsu. No i no, moim ideą było stworzenie takiego miejsca, no i chyba jakoś to zaczyna, zaczyna powoli działać, bo jakby no mówię, no odzew jest, odzew jest dość fajny, na pewno chcemy iść dalej w tym kierunku. I no, takim celem było to, że po prostu też pamiętam, wydaje mi się, że każdy pamięta, kto dłużej siedział, że takim naturalnym był wyjazd do Stanów na pewnym etapie, prawda, że każdy najpierw do Brazylii, potem do Stanów, no nie?
Mhm.
Że trzeba było tam wyjechać, żeby się rozwijać, żeby walczyć z najlepszymi. No i wydaje mi się, że już jesteśmy na tym etapie, polskie jiu-jitsu jest na tyle mocne, europejskie jiu-jitsu jest na tyle mocne, że czas po prostu budować coś w domu, tak, że coś budować tutaj, żeby nie musieć ciągle jeździć i się prosić po obcych, no nie? Także żebyśmy mogli to robić tutaj. Wydaje mi się, że mamy wszystkie narzędzia. Jedyne, czego brakuje, no to wydaje mi się, że Stany, Brazylia, przede wszystkim Stany, no to są, tam można zarobić nawet na najgorszych głupotach i jest ta kultura kibicowania, wspierania, sponsoringu, w związku z tym po prostu tam jest tego troszeczkę łatwiej wyżyć.
Mhm.
Usługi są drogie, także nawet po prostu trening w akademii, jeżeli chcemy opłacić, jest drogi, nie? Także tam troszeczkę łatwiej jest jakby tego typu projekty prowadzić. Natomiast no, to, że jest trudniej, to, to nie jest, to nie znaczy, że tego się nie da zrobić. Także no, będziemy jakoś tam się męczyć, ale jakby jest dobra atmosfera, jakby wszyscy są naprawdę mocno zadedykowani, nikt nie ucieka, wszyscy chcą tu zostać, każdy chce budować, więc wydaje mi się, że, że może być tylko lepiej tak naprawdę.
Mhm. Macie jakieś zainteresowanie właśnie ludźmi z zagranicy, którzy chcieliby się na stałe przenieść?
Mm, so tak, no tylko że no, wiesz, chętnych jest dużo. Ten projekt staram się też pomagać każdemu, kto, kto tam, kto dedykuje siebie jako zawodowca, bo zdaję sobie sprawę, że mając dziewiętnaście lat i dedykując się, że chce się być zawodowcem, no to się ma małe możliwości tak naprawdę zadbania o siebie, o ile się nie pochodzi z bardzo bogatej rodziny. I no, mimo wszystko to wsparcie na początku jest nakierunkowane na ludzi, którzy jakby no, są stąd albo już jakby uczynili chociaż pierwszy krok i są w Warszawie. Także na razie jakby ściąganie jakichś super talentów z zagranicy, no to nie jest jakby w tym momencie priorytetem, ale z drugiej strony, no właśnie tak jak wspomniałem o Włochach, no to mamy paru takich właśnie już włoskie przypadki dzieciaków, no bo takich tam młodzież po dziewiętnaście dwadzieścia lat, którzy tutaj przyjeżdżają, widzą, jak trenujemy, no i jakby kombinują, żeby się tutaj sprowadzić. Natomiast mówię, no póki co jesteśmy za mało wydolni finansowo, żeby po prostu e, tworzyć projekt taki A O J. E, no ale tak naprawdę każdy od, kiedyś od czegoś zaczynał, także ja wierzę, że jesteśmy na początku tego e, i przy mądrym zarządzaniu jakby jesteśmy w stanie po prostu stworzyć coś naprawdę, naprawdę dużego i sensownego.
I na sam koniec powiedz jeszcze o projekcie w Rio, bo to już za trzy miesiące, plus minus cztery, w listopadzie rusza kolejna edycja.
Tak, no za, za trzy miesiące. Tak, tak, tak. Za trzy miesiące tak wybieram się jeszcze raz, po raz kolejny enty do, do Rio, także w tym razem chciałem tam zrobić dwie formuły, czyli na początku lecimy tak jak zwykle, czyli jest takie powiedzmy eksplorowanie Rio, poznawanie miejscówek miejscowych z połączeniem treningowym, ale to jest takie powiedzmy pół wakacje, pół jiu-jitsu. Natomiast drugą formułę chciałem zrobić obóz już taki typowo treningowy, czyli już nie będziemy nawet mieszkać w centrum Rio, tylko tak troszeczkę na obrzeżach, blisko plaży, bo blisko plaży, ale troszeczkę na obrzeżach, ponieważ drugi obóz chciałem, tak jak już wspominałem, zrobić z Pawłem przygotowawczym w klubie, który też wydaje mi się jest warty wspomnienia, w Pyramid Jiu-Jitsu. To jest miejsce, gdzie głównym trenerem jest Marcus Aurelius, sam Felipe Machado też trenuje i generalnie każdy sensowny zawodnik, który odwiedza Rio i trenuje w No-Gi, trenuje w Pyramid, ponieważ no, to jest pierwsze miejsce, które naprawdę po dziesięciu latach odkrycie tam jeżdżenia, odkrycie tego miejsca było przełomowe, ponieważ to są ludzie, którzy trenują normalnie. Jakby można się zdziwić, ale w Brazylii po prostu są również miejsca z ludźmi, którzy trenują sensownie, z dobrą metodyką, odpowiedzialnie i naprawdę po prostu trening tam jest czystą przyjemnością, jest po prostu wysoki, jest na wysokim poziomie, co nie jest regułą, bo zazwyczaj po prostu jest tam walka o przetrwanie i walka o bycie największym samcem alfa. Także po tym, jak znalazłem fajny gym, fajnych chłopaków, stwierdziliśmy, że zrobimy coś razem. Także też jest drugi Jeden obóz będzie taki bardziej, tak jak powiedziałem, rekreacyjny, drugi obóz, ale oczywiście ze sportem i z jiu-jitsu i z kimonami i ze wszystkim.
Mhm.
Drugi to już jest typowo no-gi, taki bardziej zawodniczy, z, no tam parę, tam poza Felipe Machado i Pawłem Jaworskim i Markiem, poza tam jeszcze chłopaków od siebie też biorę pewnie z zawodniczej, ale myślę, że jeszcze parę nazwisk może dołączyć. Tam Dante coś się podpytywał, także, także myślę, że może być spoko.
Mhm.
Nie?
Właśnie, to jeszcze wywołałeś temat Dante, bo miałem to, chciałem się o to zapytać, jak w ogóle się go udało sprowadzić i praktycznie na cały tydzień, jeśli dobrze pamiętam.
Jasne, tak, tak, tak.
Więc myślę też to, no chyba pierwszy raz taka sytuacja, że jak już ktoś przyjechał na seminarium, to on był z grupą praktycznie cały tydzień.
Mhm. Znaczy w zasadzie to, to było odwrotnie, że to seminarium to było przy, przy okazji, bo jakby pierwszym takim nastawieniem jakby było po prostu, żeby przyjechać i z nami potrenować.
Mhm.
Także najpierw pojechał tam Paweł Jaworski pomagać się przygotowywać Dantemu do walki z Langakerem. Zresztą bardzo, bardzo mądra decyzja, ponieważ wydaje mi się, że styl Pawła mógł w przygotowaniach Dantego pod Langakera mógł, mógł pomóc i tak też się stało, tak, bo Dante, Dante wygrał.
No i finalnie wygrał też tą walkę. Mhm.
No i jakby musiał się, że tak powiem, zrewanżować rewizytą, co też zrobił, także, także umówiliśmy się, że wpadnie na tydzień, obietnicę dotrzymał, a przy okazji jak już był, no to wiadomo, fajna postać, prawda, jeden z chyba z topowych graczy w tym momencie, w związku z tym zorganizowaliśmy również seminarium, ale to już tak bardziej pod niego.
Mhm.
No i cóż, no bardzo, bardzo się cieszę, bo Dante to po prostu fajny koleś i, i mądry typ, także co nie jest normą w tym środowisku wbrew pozorom. E, także po prostu dobrze się razem spędzało czas, bardzo fajne, jakościowe treningi. E, fajnie też, że jakby Dante, tu już też jesteśmy na tym poziomie, że e, Polska ma ten poziom jiu-jitsu, że to nie jest tak, że przyjeżdża człowiek z zagranicy i musi przejąć pałeczkę jakby i nagle po prostu zawiadywać bandą głupców, tylko po prostu Dante wszedł w nasz tryb treningowy, jakby trenował z nami na naszych grupach, wedle naszej metodyki, z czego był bardzo zadowolony i to też było takie bardzo miłe być docenionym przez, przez zawodnika tego formatu.
Mhm.
Także tydzień bardzo fajny, bardzo jakościowy. No i mam nadzieję, że to nie ostatnie takie nazwisko, które nas odwiedza, tylko że no, stanie się to w pewnym sensie regułą, a Warszawa będzie takim hubem jiu-jitsowym. No, mam nadzieję, że w związku z tym, że A D C C C też będzie w Polsce, to, to też jakby gra to nasz, do naszej bramki i będzie tylko, tylko korzyści z tego będą.
Mhm. Czyli też główny cel dla zawodników z całej grupy zawodniczej, Trials A D C C.
Mhm. No nie, nie, nie dla całej, na pewno dla dużej części, no tam z pięciu osób, sześć, to wydaje mi się, że jak na klub to i tak jest sporo, no bo wystawić to wystawić, ale wystawić takich, którzy po prostu mogą myśleć o, o podium co najmniej, to wydaje mi się, że tam pięć sześć osób to i tak jest dużo, także tyle pewnie wystawimy, natomiast no, Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata są o tyle spoko, że tam jakby też mogą walczyć goście o, i gościowe z niższymi pasami, także to są już takie bardziej, tam już pewnie pojedziemy w dwadzieścia albo dwadzieścia parę, no nie?
Mhm. Mhm.
Trialsy kilka, no ale jakby tych, cieszę się, że tych okazji do, do, do startowania jest coraz, coraz więcej, te zawody są coraz ciekawsze, jakby pojawiają się pieniądze, pojawiają się e, dobre oprawy, transmisje, także myślę, że żyjemy w dobrych czasach dla jiu-jitsu, naprawdę, że to jest z roku na rok, tak jak się na to patrzy, to po prostu ten rozwój jest gigantyczny i nie jesteśmy już skazani tylko na jakieś lokalne zawody, które tak naprawdę nie dają absolutnie żadnej rozpoznawalności na świecie, tylko już naprawdę możemy jeździć i dać się zauważać i potem gdzieś progresować. Także, także fajnie, że możemy rozmawiać już z jakimiś większymi organizacjami, coś tam się dzieje w każdym razie.
Mhm. Dobrze. Także wielkie dziękuję.
Również dziękuję, także fajnie za ten.
Marcin Polczyk i jedenasty obóz Akademia Gorila Summer Camp.
Dzięki. Tak jest.